W tym samouczku pokażę Ci dokładnie krok po kroku, jak możesz zacząć zarabiać pieniądze na copy tradingu na giełdzie kryptowalut BTCC. Zanim zaczniemy, polecam kliknąć link poniżej tego filmu, aby utworzyć nowe konto BTCC, ponieważ dzięki temu linkowi zastosujesz konkretny kod, który da Ci najlepszy bonus, który obecnie wynosi 10 tysięcy dolarów. Jeśli chcesz zacząć handlować na BTCC z ładnym bonusem, który możesz wykorzystać do prawdziwego handlu, kliknij pierwszy link w opisie filmu, utwórz swoje nowe konto BTCC, a następnie możemy od razu zacząć copy trading na BTCC. Po utworzeniu nowego konta BTCC możesz od razu przystąpić do copy tradingu na BTCC. Oczywiście, najpierw potrzebujemy trochę funduszy w odpowiednim portfelu. Musimy przenieść fundusze do portfela Futures. Zróbmy to razem teraz. Przejdźmy do sekcji aktywów tutaj w prawym górnym rogu. Klikam na to i teraz jesteśmy w przeglądzie aktywów. Teraz chcemy przenieść aktywa do portfela Futures. W tej chwili mam fundusze w moim portfelu na BTCC. Możesz zobaczyć, że mam USDT w moim portfelu, a teraz kliknę na transfer w prawym górnym rogu. Klikam na transfer. Teraz chcemy przenieść fundusze z naszego konta portfelowego na nasze konto Futures. Chcę przesłać 200 USDT. Klikam na potwierdzenie tutaj i teraz mamy wszystkie fundusze w naszym portfelu Futures, a to dokładnie tam, gdzie potrzebujemy funduszy. Podobnie, jeśli masz fundusze w portfelu Spot, musisz je przenieść do portfela na swoje konto Futures. Po zasileniu naszego konta Futures na BTC możemy przejść do copy tradingu. Najedź na opcję kopiowania po lewej stronie, a następnie kliknij na Copy Trading Futures. Teraz jesteśmy w panelu copy tradingu BTCC i możemy analizować wiodących traderów na giełdzie kryptowalut BTCC. Jesteśmy traderem kopiującym, a traderzy, których śledzimy, będą nazywani wiodącymi traderami. Zauważ, że istnieje podział zysku wynoszący 10%, więc za każdym razem, gdy wiodący trader osiąga zysk, również przekażesz mu 10% swoich zysków. Dodatkowo powinieneś być świadomy wszystkich ryzyk, ponieważ jeśli wiodący trader traci pieniądze, ty również stracisz pieniądze. Nie ma bezpiecznych rzeczy w handlu. Zawsze musisz być świadomy ryzyk związanych z copy tradingiem. Jednak możemy zminimalizować ryzyko dzięki kilku rzeczom, a teraz pokażę Ci dokładnie, na co zwracać uwagę, ponieważ teraz chcemy znaleźć tradera, który jest konsekwentnie zyskowny i ogólnie ma stabilną krzywą kapitałową. Pokażę Ci teraz dokładnie, jak możemy to analizować. Zanim skopiujemy jakiegokolwiek tradera na platformie BTCC, najpierw chcemy przeprowadzić odpowiednią analizę, co oznacza, że chcemy sprawdzić, czy trader jest zyskowny, jakiego rodzaju transakcje wykonuje, czy jest naprawdę konsekwentny, może również gra z wysokim dźwignią. Więc najpierw porównajmy tych traderów tutaj i już widzimy, że wszyscy radzą sobie całkiem dobrze. Widzimy, że wielu z nich ma naprawdę ładne krzywe kapitałowe, które rosną dość dobrze, ale możemy również spojrzeć na całkowity PNL, co oznacza, ile dolarów zyskał.
Możemy zobaczyć, że na przykład ten facet wygrał 57 tysięcy, co jest całkiem sporo, a ten facet wygrał 43 tysiące, więc zdecydowanie mają naprawdę dobre PNL, więc na pewno będę miał tego faceta na uwadze. Mogę chcieć go skopiować, ale teraz chcę również sprawdzić aktywa pod zarządzaniem, czyli AUM. Teraz możemy zobaczyć, którzy traderzy mają najwięcej aktywów pod zarządzaniem. Oznacza to, że są to traderzy, którzy mają najwięcej obserwujących. Widzimy, że w rzeczywistości nie radzą sobie tak dobrze, więc to pominę. Teraz możemy również spojrzeć na PNL i procent, ale bądź bardzo ostrożny z tym, ponieważ problem z zyskami procentowymi polega na tym, że trader może również otworzyć transakcję tylko za 10 dolarów, a następnie grać z wysoką dźwignią i obstawiać wzrost rynku. Potem rynek rośnie i ma zysk na poziomie 1000%. Jednak to nie jest naprawdę niezawodne podejście do handlu, więc niekoniecznie będę szukać ludzi z wysokim PNL w procentach. Zdecydowanie wolałbym całkowity PNL w wartościach dolarowych. To jest znacznie lepsze. Następnie mamy również opcję wskaźnika wygranych. Jednak wskaźnik wygranych nie jest wskaźnikiem rentowności. Możesz mieć wysoki wskaźnik wygranych, ale jeśli twój stosunek ryzyka do zysku jest bardzo niski, nadal nie będziesz rentowny, więc nie polecam stawiania na wskaźnik wygranych. Teraz w sekcji wschodzących gwiazd możemy szukać traderów, którzy niedawno zaczęli odnosić sukcesy, a ten facet ma naprawdę dobrą krzywą kapitału, więc również będę miał tego faceta na uwadze. Na koniec możemy szukać traderów, którzy mają najwyższą liczbę kopiujących traderów, również interesujące, ale wysoka liczba kopiujących traderów niekoniecznie oznacza rentowność. W tym przypadku wybiorę całkowity PNL. To oznacza, że spojrzę na kwotę w dolarach, którą trader zarobił. Teraz mam tutaj dwóch interesujących traderów. Przede wszystkim ten, myślę, że ten wygląda bardzo dobrze. Alternatywnie, ten facet również wygląda stosunkowo dobrze. Jednak teraz wybiorę tego pierwszego. Zanim skopiujemy tego tradera, kliknij na jego imię, aby przeanalizować jego wyniki. Na tym pulpicie nawigacyjnym możemy zobaczyć wszystko, na przykład wyniki w ostatnim miesiącu. Możemy spojrzeć na PNL w procentach i widzimy, że wzrosło o 47%, co jest naprawdę całkiem dobre. Teraz zyski w USDT, które wynoszą obecnie 57 tysięcy, również bardzo dobre. Teraz chcę również spojrzeć na wskaźnik wygranych i stosunek zysku do straty. Teraz widzimy, że ma wskaźnik wygranych na poziomie 53%, co może się wydawać niewielką liczbą, ale ten trader ma rzeczywiście stosunek zysku do straty wynoszący 3,74. Świetne. To oznacza, że każda wygrana transakcja jest 3,7 razy większa niż przegrana transakcja. To wygląda bardzo dobrze. Następnie możemy również sprawdzić wolumen handlowy, ale nie sądzę, że to jest takie ważne. Jednak teraz możemy spojrzeć na aktualne transakcje, które prowadzi. Teraz możemy również spojrzeć na historię handlową. Teraz możemy zobaczyć jego historię handlową w PNL.
Możemy również przejrzeć wszystkie jego starsze transakcje i uzyskać pojęcie o tym, jak radzi sobie z każdą transakcją. Następnie możemy spojrzeć na obserwujących i tutaj widzimy, że wszyscy osiągnęli dobre zyski, wygląda dobrze. Po prawej stronie mamy zakładkę z najnowszymi rekordami. Możemy na to kliknąć. To są jego bardzo niedawne transakcje. Ogólnie wygląda to bardzo dobrze. Głównie handluje dużymi monetami, co również bardzo mi się podoba. Zwykle lepiej jest kopiować traderów, którzy handlują dużymi monetami, takimi jak Bitcoin, Ethereum, XRP, ponieważ zazwyczaj płynność jest lepsza, a ruchy cenowe są bardziej wiarygodne. Teraz chcę skopiować te transakcje. Klikam na kopiuj po prawej stronie. Po lewej stronie ma również tekst. W tym przypadku jest to chiński, więc nie rozumiem, co mówi. Następnie mamy PNL w procentach, które również wygląda całkiem dobrze. 46% zysku w ciągu ostatnich 30 dni, co jest dobrym statystykiem. Teraz 10% udziału w zysku, co oznacza, że za każdym razem, gdy główny trader osiąga zysk dla nas, podzielimy się z nim 10% zysków, co jest również sprawiedliwe. A potem widzimy 252 traderów, którzy go obserwują. Teraz możemy zdecydować, ile chcemy zainwestować w tego tradera. W tym przypadku wejdźmy z kwotą 100 dolarów. Mam 200 dolarów dostępnych. Chcę zainwestować tylko 100 dolarów. Teraz możemy również wybrać margines na zlecenie. Możemy ustawić stały margines, co oznacza, że za każdym razem, gdy trader otworzy transakcję, otworzysz transakcję w tym przypadku z marginesem 50 dolarów plus kwotą dźwigni. Ale wolę używać marginesu proporcjonalnego, co oznacza, że używamy procentu tego, co używa główny trader. Uważam, że to lepsza strategia, ponieważ jeśli trader wiodący otwiera transakcję z kwotą 10 tysięcy dolarów, na koncie 100 tysięcy dolarów, oznacza to, że używa 10% swojego portfela. Jeśli teraz użyjemy 100, wykorzystamy 10, ponieważ to 10% naszego portfela, więc uważam, że stosunek marginesu jest w rzeczywistości lepszy niż stały margines. Ale jeśli masz inną strategię, możesz wybrać stały margines, na przykład może chcesz wchodzić za każdym razem z 5 dolarami lub minimalna kwota to właściwie 10 dolarów, ale to całkowicie zależy od Ciebie. Po prostu wolę używać marginesu proporcjonalnego, ponieważ uważam, że będzie lepiej, ponieważ naprawdę uwzględnia strategię tradera wiodącego. Teraz możemy zdecydować, czy chcemy kopiować otwarte pozycje, co oznacza, że jeśli trader wiodący ma obecnie otwarte pozycje, natychmiast dołączymy do transakcji, niezależnie od tego, czy transakcja już zyskała 100%, czy może straciła 50%, natychmiast do niej dołączymy. Zostawię to wyłączone, ale możesz to dodać, jeśli chcesz. Natychmiast wejść w pozycję. Ja wolę tego nie robić.
Teraz ustawienia zaawansowane są dość interesujące, ponieważ teraz możemy wybrać aktywa tutaj, które chcemy handlować lub które chcemy wykluczyć. Możemy na przykład powiedzieć, że chcemy handlować tylko bitcoinem. Kliknij potwierdź, a teraz będziemy kopiować transakcje tylko na bitcoinie. Ale w tym przypadku wybiorę wszystkie. Jeśli chcesz wybrać konkretne monety, możesz to zrobić tutaj. Teraz możemy ustawić to na automatyczne aktualizacje. Wszystko będzie robione automatycznie. Następnie możemy dodać zlecenie stop loss i take profit. W przypadku, gdy masz specyficzne zarządzanie ryzykiem, możesz na przykład dodać zlecenie stop loss na poziomie 1%. Jeśli cena spadnie o 1%, transakcja zostanie zamknięta, a na przykład także zysk. Tutaj, jeśli cena wzrośnie o 50%, zrealizujemy zyski. Zostawię to na nic, nie będę tego ustawiać. Naprawdę skopiuję całą strategię tego tradera, a teraz, gdy wszystko ustawiliśmy, kliknę na kopiuj transakcję. Teraz widzimy potwierdzenie tutaj przegląd. Przeczytaj wszystko powoli i upewnij się, że wszystko jest poprawne, a następnie kliknij potwierdź. I to już wszystko. Teraz pomyślnie zainicjowaliśmy kopiowanie transakcji na giełdzie kryptowalut BTCC. Jeśli chcesz zmienić niektóre ustawienia lub całkowicie anulować kopiowanie transakcji, przejdź ponownie do pulpitu kopiowania transakcji w górnej sekcji i kliknij na kopiowanie transakcji. A następnie po prawej stronie możemy zobaczyć moje kopiowane transakcje. Kliknij na to. A teraz możemy zobaczyć wszystkie nasze kopiowane transakcje tutaj. W tej chwili nie mamy żadnych otwartych transakcji, ale możemy przejść do zakładki Moi traderzy tutaj. A teraz możemy zobaczyć aktualnych traderów, których kopiujemy. A gdy tylko on dokona nowej transakcji, to również otworzy dla nas nową transakcję, a następnie pokażę w sekcji otwartych zleceń. Jeśli chcesz przestać kopiować jego transakcje, możesz wrócić do jego profilu. Po prawej stronie jest napisane kopiuj. Ponownie klikamy na to, a teraz po lewej stronie możemy powiedzieć zatrzymaj kopiowanie transakcji. Dodatkowo, jeśli chcesz dodać margines, możesz na przykład ustawić go na 200, kliknąć zapisz, a to zmodyfikuje zmiany. Ale w tym przypadku teraz chcę zatrzymać kopiowanie transakcji. Po lewej stronie klikam zatrzymaj, potwierdzam. I to wszystko. Pomyślnie skonfigurowaliśmy kopiowanie transakcji, pomyślnie edytowaliśmy kopiowanie transakcji i anulowaliśmy kopiowanie transakcji. Jeśli chcesz rozpocząć copy trading na BTCC, polecam utworzyć nowe konto za pomocą linku w opisie filmu, ponieważ z tym linkiem otrzymasz najlepszy bonus powitalny, który obecnie wynosi 10 055 USDT. Więc jeśli chcesz rozpocząć z ładnym bonusem depozytowym i handlowym, kliknij pierwszy link w opisie filmu, przeczytaj warunki, zarejestruj się z kodem bonusowym, będziesz cieszyć się najlepszymi korzyściami na giełdzie kryptowalut BTCC.